Dzisiaj na kanale odcineczek z pamiętniczka młodego paprykarza. Tutaj mega ostre, najostrzejsze, które mam papryczki, kiszone razem z solą i z czosnkiem. Tutaj widać. Tutaj są trzy kolory zupełnie nieostrych papryczek i to są pestki z papryki tej żółtej. Zielona ma białe pestki, czerwona ma białe pestki, są pyszne. No a tutaj tradycyjnie chili, chili, zielone, czyli takie mało dojrzałe, czerwone bardzo dojrzałe, a tutaj są żółte papryczki zblendowane z octem i z solą i one są zrobione jako taki zagęszczony sos koncentrat, a tutaj wykorzystana ponownie buteleczka od mistera Krychy. Sosik miałem kiedyś. Tam nie czuję się jakimś chili headem. Ja po prostu lubię uprawiać papryki, bo są piękne. Lubię też czasami coś ostrego opierdolić. Taka niespodziewanka dzisiaj rano. To jest szron normalnie. A ja mam ciągle jeszcze papryki na tarasie. I na szczęście tych papryk nic nie ruszyło, więc jest szansa, że dzisiaj takie nienaruszone jeszcze papryczki będę mógł zrobić. I sos, i do marynowania. A to jest na szczęście tylko pajęczyna. Ale wszystko mokre. Mokre, ale jędrne i twarde. Uważam, że niektóre potrawy mogą stracić, kiedy dodamy zbyt dużo tej ostrości do nich, a te sosy, szczególnie z tymi bardzo ostrymi paprykami, no niestety potrafią zabić jakikolwiek inny smak, oprócz ewentualnie dodanego octu, ewentualnie dodanego czosnku, soli. Pogoda wręcz zachęca, żeby coś zrobić. Tutaj już są papryczki, które na krzewie zdążyły zgnić, przez to, że sobie leżą, że już troszeczkę podmarzły, zdaje się, chociaż nie. Są twarde, ale już zaczyna je podbierać coś, więc część już pójdzie do wywalenia, ale jest masa papryk do zrobienia i takich ostrzejszych, i bardzo ostrych, wielokolorowych. Nie wiem, czy je zakisić mam, czy zamarynować. Chyba zakiszę, bo to są coś a la dragony. Sprawdzimy na języku, czy one się nadają do tego, żeby je zjeść w formie sosu, czy w formie jakiejś zapasteryzowanej. O, złota polska jesień. I mam jeszcze tak, zielone papryki chili, które na dole są już czerwone. Tutaj są te papryczki, które w zeszłym roku robiłem z, jako sos z mango, ale chyba w tym roku nie będę robił sosu z mango. Ale być może zrobię sos z pigwowcem, bo mi się chyba skończył już, a pigwowiec w tym roku też nawet dosyć obrodził. Nie idziemy teraz po pigwowca. Idziemy teraz po resztę papryk. O, jak tu się gorąco zrobiło. Uff, przez kilka ostatnich dni padało. No to zamknąłem sobie foliaczka i się tutaj taki trochę ukropik zrobił, bo dzisiaj słońce w pełni. Tutaj mam chili. Ona była posadzona czy przesadzona tak samo jak tamta chili, która stoi na tarasie i jest taka malutka. To znaczy te rośliny były jednakowe, tylko były przesadzone jedna do dużej donicy, a druga do takiej małej.
I w tej małej donicy niestety wygląda to tak, że roślina trochę taka niewielka jest, malutka, chociaż papryczek kilka z niej jest. Także żal sadzić do małych doniczek, bo później mamy mniej owoców. I tutaj mam też jakieś cudo. Oj, trochę już widać, że nie podlewałem, bo te liście takie delikatnie obwisłe są, obwiędłe. I te papryczki były czarne, jak dojrzewały, czyli najpierw były zielone, potem były czarne, a teraz są czerwone, jak jest mniej słońca. O, jakaś gąsienica. Kiedy ja dodam takiego, takich ostrych papryczek do swojego sosu z umiarem, to one podkreślają, uwydatniają inne smaki. Dlatego w dzisiejszym odcinku, w tym sezonie, będę robił sosy, a w zasadzie bardziej bazy do sosów. Dlatego, że, o, może to lepiej zabrzmi, koncentraty do sosów. Koncentraty, dlatego, że będę dodawał minimum przypraw, tak żeby zakonserwować te papryki na dłuższy czas, ale żebym później mógł tą ostrość i słoność rozcieńczyć niejako dodatkiem owoców, dodatkiem warzyw. Kiedy będę chciał sobie zrobić sos z dyni, to zrobię go jedną buteleczkę, czyli dodam takiej wędzonej dyni, dodam tego zagęszczonego, zakonserwowanego sosu, mega sosu z ostrych papryk i wykorzystam dosyć szybko ten sos, po czym zrobię sobie kolejny, następny, bo w innym przypadku, jeżeli zrobię większą ilość jednorazowo, to ja później ten sos muszę zużywać, chociaż niekoniecznie mam smaka, albo inaczej, chociaż miałbym smak na coś innego, na jakiś inny sos, bo za jakiś czas, za dwa trzy miesiące przyjdzie mi jakiś inny świetny pomysł, ale nie będę miał już ostrej papryki, a ten sos, który już zrobię, on będzie zbyt delikatny, bo on będzie już jakby gotowy. Dlatego w tym sezonie robię takie sosy bardzo ostre, bardzo intensywne w smaku, które później będę mógł rozcieńczyć, rozrzedzić. Będą nadawały się do tego, żeby je skonsumować od razu, z tym, że będą bardzo ostre oczywiście. Natomiast będą również się nadawały do tego, żeby można było je skomponować inny sos z, na bazie tych mega sosów, nadsosów, które będę robił dzisiaj. Najpierw pozbieram sobie te bardzo ostre. W sumie powinienem chyba w rękawiczkach to robić. Ale dobra, zrobię bez. Może nie umrę od tego. Później będę, później będę ręce mył, szorował. Poza tym i tak cały dzień będę robił przy tych paprykach i raczej nic więcej. Kurde, one tak ładnie wyglądają. Są jeszcze zielone, żółte i czerwone normalnie. A to jedna odmiana. Ale żal je tak zostawiać, bo one nie dojrzeją już w domu raczej. Chociaż kto je tam wie.
No a tutaj też już się zaczyna chłodno robić za bardzo i no nie przeżyją te rośliny zbyt długo, a chciałbym je mieć jeszcze kolejny sezon, bo to są papryki z ubiegłego sezonu, czyli przezimowały. O, ta jedna zaczęła już się zasuszać tutaj. Więc te papryki przezimowały u mnie i potem miały szybszy start na wiosnę, więc takie trochę większe wyrosły krzewy i chciałbym, żeby były jeszcze większe. Takie papryczki w ogóle są bardzo wdzięcznymi warzywami, dlatego że w sumie możemy je posiać, później przepikować, przesadzić i później w zasadzie zapomnieć, bo tylko się je podlewa. Nie trzeba ich jakoś szczególnie chronić, bo nie mają w naszej szerokości geograficznej, pod naszą szerokością geograficzną zbyt wielu wrogów, takich, którzy chcieliby nam skonsumować, bo żadne zwierzęta raczej nie imają się. Ślimaki też raczej tak średnio, to znaczy o ile jeszcze te słodkie papryki, albo wtedy, kiedy jeszcze te ostre nie są zbyt dojrzałe, to jeszcze potrafią paść łupem takiego ślimaczka, to już pod sam koniec przy dojrzewaniu to raczej bardzo rzadko się zdarza takie coś. Ja przynajmniej takich problemów nie doświadczam, chociaż problemy z ślimakami mam co roku dosyć spore. Kurczę, takie drobne są te owoce. Ciężko jest zauważyć niektóre. Znaczy te czerwone to nie. Powiedziałbym nawet, że łatwo. I te żółte też w miarę ok, ale zielone już trochę gorzej. Te powinny być najostrzejsze. No tam już jakieś kolejne się pakują do zbierania. Tu jest następna podeschnięta. Tu jest żółta, zielona i ta też jest zielona. Co roku staram się sukcesywnie dosadzać, dosiewać kilka innych odmian albo takich, takich psiurów, to znaczy tych z nasion, które u mnie są jakby krzyżowo zapylone rośliny, to wychodzą jakieś <laughs> nowe mieszanki, mieszańce i one średnio nadają się do tego, żeby później je utrzymywać dłużej. Natomiast e, fajne są, jeżeli chodzi o kolor, dobre są, jeżeli chodzi o aromat i smak. Z tym aromatem to różnie bywa, bo bardzo ostre papryki mają tak intensywny aromat, tak silny aromat i w sumie on jest nieprzyjemny, drażniący, że raczej ciężko jest wąchać takie papryki, chociaż z daleka ja ten aromat mocnych, bardzo ostrych papryk lubię, no tylko że potem niestety jest płacz, tarcie nosa, ewentualnie czkawka. W ubiegłym roku to z tych robiłem mm, z mango i z pigwowcem robiłem również sosiwo. No to chyba z nich robię w tym roku. O, tak wyglądają. Piękne, nie?
To w tym roku zrobię chyba tylko z pigwowcem tę papryczkę. Chyba że je też zamarynuję. Żona się na pewno ucieszy, że znowu będę robił potrawy na ostro. Hehe. Nie, nie, moja żonka z takiego ostrego to tak średnio lubi. W sumie to mogę też je zasuszyć, o, i zrobić je jako suszone płatki. Prawie wszystko, proszę szanownych Państwa, zebrane. Zostało tylko kilka albo kilkanaście takich, które stwierdziłem, że jednak je zostawię, żeby dojrzały. Ostatecznie włożę je do foliaka, gdzie jest cieplej, albo już dojdą mi w domu. Myślałem, że będzie mniej takich zielonych. O, tu jeszcze się jedna taka uchowała, bo chili pozbierałem całe, nawet to zielone, bo ja później je marynuję i mi takie smakują. Jeszcze mi zostały chyba jeden słoiczek. Takie drobiażdżki pozostawiałem, bo to zużyję po prostu w kuchni na bieżąco. Tych może się okaże, że jednak to mango zrobię w tym roku również. Tu jest jeden krzew taki, tu jest drugi taki sam i tutaj też jest sporo takich na wpół dojrzałych. No więc te sobie dojdą. Będą korzystały ze złotej polskiej jesieni. Tu się okazało, te bimbały to nie wiem co to w ogóle jest. Kwitną na fioletowo, takie fioletowe kwiatki mają. Potem są przez długi czas bardzo zielone, a w końcu są żółte. A jeszcze czasami są takie o, lekko czarne. Zbiory wyglądają tak. Tu jest ta ostatnia papryczka. Tu są te, które podejrzewam, że są bardzo ostre, bo to podejrzewam, że będą jakieś typu dragonowego. Niestety oczywiście znowu nie opisałem sobie doniczek. Te znam, wiem, że nie są mega bardzo ostre, ale języczek wypalają. No i zebrałem oczywiście kilka zielonych również. Te na pewno polecą do słoików. I chyba ich nawet nie będę kroił, tylko w całości polecam do słoików, bo mam specjalnie takie słoiczki do marynowania całych chili. Słoiczki wyglądają tak, znaczy w sensie, że teraz są brudne, ale to są słoiczki po oliwkach i ja później w nie pakuję całe chili i jak potrzebuję, to wyciągam sobie jedną i albo w całości, albo w... no, kroję sobie na desce. Więc teraz póki co do mycia. Chyba mi zostały jeszcze ze dwa słoiczki na dole. O, tutaj lekko zakurzone albo trochę bardziej niż lekko zakurzone i to są jeszcze dwuletnie, bo miałem taki zbiór dwa lata temu, że po prostu masakra. Było ich tak dużo, tych chili papryczek. Nie wiem, czy miałem ze dwadzieścia krzewów ich. Strasznie obrodziły wtedy. Na zewnątrz w ogóle, poza foliaczkiem w polu rosły. Pierwsze papryki to nawet zdarzało się, że siałem do gruntu i też udawały się, z różnym skutkiem, ale udawały się. Później oczywiście sadziłem tak samo jak pomidory na czarnej folii, bez żadnego przykrycia od góry i papryki udawały się lepiej niż pomidory często. To znaczy pomidory pod sam koniec wegetacji już niestety padają ofiarą grzybów, no i zwyczajnie nie dojrzewają. Jeżeli jeszcze trafimy na taki rok z obfitością deszczów, to te choroby grzybowe niestety postępują bardzo szybko i potrafią nam zniszczyć plony. Z paprykami jest trochę inaczej, bo one dają sobie lepiej radę. Może zdarzyć się, że nie dojrzeją, ale takie niedojrzałe zielone też się nadają, bo mimo tych swoich trawiastych nut to na przykład do marynowania nadają się. Gorzej z robieniem z nich sosów, ale do marynowania nadają się i później na jakąś pizzkę czy do jakiegoś burgerka. Delicious. Ile ja ich mam?
Cztery, pięć. Jak oczywiście tych papryk w ogóle nie myję. Takie jak były zerwane tutaj z doniczek, z pola, takie będą lądowały w słoikach i później je tylko zaleję. Hmm. Zaleję je wodą razem z chlorkiem wapnia i ze solą, żeby jak najmniej zmienić smak papryk przez dodatek chlorek wapnia, żeby one były takie kruchutkie. No i tak to wygląda. Cyk. Do słoiczka i do następnego teraz resztę, czy do następnych słoiczków. Postaram się nie mieszać, osobno czerwone, osobno zielone, to znaczy będę miał aż dwa słoiki czerwonych. Hmm, no tak to wygląda. A tutaj jest jedna taka, która, znaczy papryczka, jedna taka, która jest podeschnięta. To już ją ususzę. Zostanie sobie jako przyprawa do mieszanki paprykowej. W sumie powinienem jeszcze pozbierać z nich nasionka. To może z tej będę miał nasionka. O. No i do reszty zielone, bo one jak wiadomo później zielone nie będą, tylko takie oliwkowe po pasteryzacji, no a czerwone będą czerwone. Tu są takie lekko czerwonawe, to też polecą do zielonych. Te maluchy też są super, bo ja je w całości później na pizzkę wrzucam. No smak wiadomo jaki jest, ale bardzo lubię, jak wyglądają po prostu ładnie na takiej pizzy. Nie ma zbyt dużo roboty przy tych papryczkach, tylko podlewania jest masa. Teraz ktoś zapyta, skąd ten pomysł z tym chlorkiem wapnia. Otóż przypomniało mi się, jak robiłem, zdaje się, o kiszonej kapuście albo o ogórkach kiszonych, ja chyba jak kisić ogórki na trzy sposoby i tam był również taki przepis, znaczy ja nie korzystałem z niego, zdaje się, ale w ogóle jest taki przepis, żeby dodawać, taka technologia wykonania jest, żeby dodawać chlorek wapnia, żeby te ogóry były takie chrupiące. I okazuje się, że również jest dodawany chlorek wapnia do innych rzeczy, jak na przykład jalapeno, o tutaj. Także okazuje się, że ja również kupuję różne rzeczy, znaczy papryczki oprócz tych swoich, chociaż ja akurat swoich jalapeno nie miałem. I tutaj również jest chlorek wapnia podany. No i tak mi się przypomniało, jak czytałem skład, że ja też chlorek wapnia mógłbym wykorzystać. No i wykorzystam w tym sezonie. Tutaj to jalapeno jest wykonane w zalewie, produkt pasteryzowany, jalapeno zielona, woda, ocet, sól, substancja wiążąca chlorek wapnia. No tutaj jeszcze jest pirosiarczyn potasu, ale ja go nie będę wykorzystywał, bo mi nie będzie potrzebny. To znaczy ja raczej wykorzystuję dosyć szybko takie słoiczki, a w tym jest pewność, że przez dłuższy okres czasu się nic nie stanie. Może sobie stać chyba nawet poza lodówką, podejrzewam, i też się nie zepsują. Dłużej niż te moje. Także ja użyję chlorku wapnia. Chlorek wapnia wygląda tak i ja go używałem już do wyrobu sera, bo jego dodaje się do serków, do serów podpuszczkowych, w zasadzie do wszystkich serów. Wtedy, kiedy wykonujemy z pasteryzowanego mleka. I jeżeli wykonujemy sery z pasteryzowanego mleka, to bardzo często w przepisie właśnie jest to, żeby podać chlorek wapnia. Oczywiście link do tego chlorku wapnia, z którego ja korzystam, podaję w opisie tego filmu. Wykorzystywałem go właśnie do produkcji sera, teraz go wykorzystam również do produkcji przetworów na zimę. Teraz, kiedy mam pracownię, to w pracowni mogę sobie takie papryki przezimować i mieć większe krzewy na kolejny rok. Już tak kilkoma krzaczorami mam raz, dwa, trzy, cztery, gdzieś około pięć krzaków mam takich, które już będą miały trzeci sezon teraz. Wejdą w trzeci sezon razem ze mną. Zobaczymy, czy uda się je przezimować dobrze. Jeżeli się uda, no to będę miał znowu jeszcze większe krzewy i jeszcze więcej owoców, ale jest sporo takich papryk, takich odmian, jak na przykład bardzo popularna chili, które można wysiać w tym samym sezonie i dadzą do, dużą liczbę owoców, dużą ilość owoców. Z tych, o, z tych papryczek, z których robiłem z pigwowcem i z mango, one są takie średnio ostre albo średnio w tych dolnych rejestrach. To bardzo fajnie nadają się jakby same również do tego, żeby je wykorzystać. I wykorzystam do tego ocet albo jabłkowy, taki z cydru, który ja mam swój. O, tak wygląda. Narobiłem cydrów swego czasu, a później robiłem z tych cydrów octy również. Albo mam jeszcze takie octy. O, ocet tu jest na przykład z Mirabelki. Gdzie to się pokazuje? Tu jest ocet z Mirabelki i on jest z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. In progress napisane, ha, że się robi. To mógłbym sprawdzić, a tu jest na pewno ocet z hibiskusa. I on jest z dwudziestego pierwszego roku i jak widać ta butelka już, ta butelka już swój wiek ma. No ale sklarowany ocet, to może ten ocet z hibiskusa dodam. A teraz zapraszam Państwa na test ostrości papryczek i zacznę od tych, które wydaje mi się, że są najmniej ostre. To są te z foliaczka. I one są małe, ale nie są w ogóle pikantne. Teraz te żółte, które taki krzew wielki wyrósł. One też nie są w ogóle pikantne. To te pójdą do jednego słoika. Teraz te, czyli te, z których, których mam najwięcej, które jeszcze dojrzewają na tarasie. O, one mi właśnie przypominają to mango. O. Ło! One już są ostre i będą nadawały się na taki, na taki w stylu pi-, tabasco pikantny sosik. Szybko ta ostrość mija, to znaczy ona jest intensywna, nie jakaś mega wypalająca twarz, chociaż gdzieś tutaj jeszcze pozostaje rozgrzewanie. Bardzo lubię te papryki, bardzo lubię, naprawdę serdecznie polecam, jeżeli ktoś będzie miał, a nie, nie mogę polecić ich, bo nawet nie wiem, jak one się nazywają, ale te, które ja mam, mam ich dwa krzewy i naprawdę bardzo je lubię. No i teraz te killery, aż normalnie boję się, normalnie boję się go spróbować. Gdybym, ym, nie mógł nic mówić, no to tutaj będzie cięcie. Nie jest bardzo ostra. Wygląda, wygląda dramatycznie, dramatycznie, na dramatycznie ostrą paprykę, ale czasem tak się zdarza, że te, które są, mają być ostre, bardzo ostre, to też nie ostrzeją. Nie wiadomo dlaczego. Zobaczymy taką <clears throat> mniej dojrzałą. To te w ogóle nie są ostre. Errata. Pomyliłem się, bo wgryzłem się trochę bardziej i pieką bardzo. No i do tego wszystkiego jeszcze mam kawkę.
Także pierwszy kęs mm, był słabiutki, ale teraz już, już pali. Da się przeżyć, ale, ale pali ostro. Żeby ktoś nie myślał, że to są zepsute te papryczki, to one po prostu mają ciemne pestki w środku. Odzysk, to znaczy te pestki ciemne sobie wezmę i tutaj ususzę i będę miał do wysiewu na kolejny rok. Gdyby się okazało, że ta, że ta roślinka nie przezimuje, no to przecież będę musiał znowu posiać. I zielone. Cyk. Najpierw się pozbędę ogonków. No jak są zielone, to jeszcze te pestki są brązowe wtedy. Wiem, co muszę zrobić. Przecież muszę wrzucić do michy, je zamieszać. Drugi, żeby teraz równo to było tego wsadu. To zabawmy się tymi mega ostrymi gagatkami najpierw i je wrzucę do kiszenia. Oczywiście najpierw pesteczki sobie zostawię na przyszłość dla potomnych, ale nie wszystkie. To czosnek sobie pokroję tylko na mniejsze kawałki, na takie ćwiartki, bo ja to później i tak będę blendował po kiszeniu i użyję na tą ilość papryki trzy takie większe, no dobra, średnie, średniej wielkości ząbki, żeby nie było czuć głównie czosnku. Sobie odłożę gdzieś na bok i zrobię tak, że najpierw dodam sobie sól kamienną, znaczy się nie morską, znaczy się w sumie kamienna to też morska, tylko że z wyschniętego morza. Czosnek. Cały czas ręce myję, jak widać robię w, w tych, w rękawiczkach, ale obawiam się, że może być ciężko, jak gdzieś się zapomnę i na przykład rękojeści noża nie, do, nie domyję. Papryczki do wakum. Zrobię tak, turbo, dry, no bo są suche i cyk. Udało się, czy się nie udało? Chyba się udało. Niech papryczki puszczą sok i ta sól sobie przejdzie wszędzie i będą sobie tak fermentować. Ocet jabłkowy wygląda tak i połowę z połowy szklanki wlałem tutaj. Sól się już rozpuściła, chlorek się rozpuścił. Oby mi wystarczyło tej zalewy do słoików. Przeleję sobie tutaj. Kolorowe najpierw idą na pierwszy rzut. Kocury. Piękne są te papryczki. Dobra. I czekamy na pasteryzację teraz. To zaczniemy od czerwonych. No, no i brakło. Dorabiam. To teraz baza do ostatniego sosu. No, w sumie powinienem sobie pestki też pozostawiać. Znaczy się nasionka, bo to jest moja ulubiona papryka. Znaczy się najbardziej mi smakuje. Najbardziej mi odpowiada jej aromat i najbardziej mi smakuje. Ale będzie ostro. Teraz będziemy pakować wszystko do blendera. Wszystko naraz. I potem będę musiał próbować, czy mi smakuje, czy mi nie smakuje. Mega intensywny, hibiskusowy. Kurde, ale ta butelka jest brudna. Jest na kanale <coughs> zapach papryk. Jest na kanale przepis na ten ocet hibiskusowy, zdaje się. Dobra, na razie tyle. Czosnek, cyk, cyk i umówmy się, że póki co damy łyżkę soli kamiennej. Albo pół, pół łyżki. Cyk.
No i co teraz? Teraz muszę spróbować. <coughs> O Jezu! Ale ostre. No i próbuję. No, <coughs> ma moc, ma moc. <coughs> Ojeju. No kwasek jest ok, ale jeszcze tej soli muszę trochę dosypać jednak. Tyle soli. <coughs> O, znowu czkawka. Buteleczki już przygotowane, tradycyjnie. I byleby nie wąchać teraz tylko. O, wchodzi. Buteleczki napełnię, no i wszystko teraz pójdzie do pasteryzacji, oprócz tej jednej zafoliowanej części, która będzie sobie siedziała tutaj na górze i fermentowała. Cyk. <coughs> No ciężko się pracuje przy takiej papryce, ciężko się pracuje. I zaraz będę musiał opisać, żeby nie zapomnieć, co też ja tutaj uczyniłem. A może buteleczki pójdą na pierwszy ogień, chyba że się zmieści wszystko naraz. Hmm. Teraz się okaże. No nie zmieści się, no. A o te papryczki proszę się nie martwić, bo ta sól, która tutaj została, to ona zniknie. Myślę, że już do jutrzejszego dnia to wszystko spłynie razem z sokiem.
Foliaczek też jest świetnym rozwiązaniem, dlatego że papryki łapią pierwsze promienie słońca w wyższej temperaturze. No gdybym je ustawił też na tarasie, to też by było nieźle, bo zawsze w okolicy domu jest trochę cieplej, ale mogłoby się zdarzyć, że jakiś mały przymrozek, jakiś szybki spadek temperatur do minus jednego mógłby takie rośliny zabić. W foliaku takiego problemu nie ma, bo tam zawsze ta temperatura jest trochę wyższa.
Gdyby ktoś z Państwa pytał, ile na ten film zeszło kefiru, no to tyle i próbowałem raptem kilka razy. No również poza kadrem próbowałem tych sosów albo papryczek, no i tak bez popitki żadnej niestety się nie obędzie. No i gdyby ktoś z szanownych Państwa chciał sobie sprawdzić jakieś inne przepisy z ostrymi sosami, z ostrych papryczek, które w poprzednich latach uczyniłem, to są na kanale, wystarczy wpisać ostry sos, wszystko powinno się pojawić. No a z tymi ostrymi sosami, no to może do zobaczenia gdzieś w świecie. Pozdrawiam szanownych Państwa, do zobaczenia następnym razem. Cześć.